Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Rafał Baran z życia na Filipinach, a obecnie to z życia w Polsce na wakacjach. I witam Was pierwszy raz jako 40-latek. Zaczynajmy odcinek. Część z Was już pewnie zwróciła uwagę i pisała mi życzenia urodzinowe. Tak, zgadza się. W tym roku akurat mam to szczęście, że 9 maja jak co roku są moje urodziny. I w tym roku akurat udało się i te urodziny obchodzę w Polsce. A są to oczywiście szczególne urodziny, ponieważ jest to 40 lat. Tak, ale ten czas leci. I ja wiem, pewnie napiszecie w komentarzach, że nie wyglądam na 40 lat, no ale 40 lat mam na karku już. I jestem o tyle szczęśliwy, że w tym roku tak naprawdę dużo różnych rzeczy się powiązało ze sobą. Nie dość, że minęło mi dziesięciolecie życia na Filipinach z moją wspaniałą żoną i córką, to jeszcze moje 40. urodziny, które akurat mogę obchodzić w zimowej Polsce i naprawdę cieszę się z tego. Są też te dodatkowe plusy. Słuchajcie, w dniu dzisiejszym minęło 71 tysięcy subskrypcji na naszym kanale. Jest to naprawdę niesamowita liczba i z tej strony chciałbym Wam naprawdę podziękować, bo to dzięki Wam tak naprawdę ten kanał rośnie, dzięki Wam ten kanał po prostu się rozwija. Dziękuję za komentarze. Naprawdę, przez ostatnie kilka dni dostaliśmy bardzo dużo komentarzy. Podejrzewam, że chyba około 500-600 komentarzy przez ostatnie 2 dni. Ja jeszcze nawet nie miałem czasu odpisać na nie. Oczywiście za wszystkie dziękuję bardzo. Dziękuję oczywiście za te życzenia tak samo, bo wiem, że część z Was wie, że mam urodziny i to jeszcze 40 i naprawdę bardzo mi miło z tego powodu. No nie wiem, naprawdę jestem taki po prostu szczęśliwy. Aha, i ogólnie to idę na zakupy, bo znajomi dzisiaj do mnie przychodzą i przyjaciele i pewnie będziemy tak, wiecie, no moje urodziny delikatnie jakoś tam obchodzić. Pomimo tego, że to było wczoraj, no ale musiałem jeszcze pracować. A tak naprawdę jeszcze jakaś pewnie większa imprezka będzie dopiero w przyszłym tygodniu, jak może pogoda się jakoś unormuje, bo teraz to ani z Christine, ani z Emilią za bardzo nie da się wyjść nawet na zewnątrz, nawet posiedzieć na ogródku, rozpalić jakiegoś grilla, bo no widzicie jak jest. Dla nas jest to naprawdę temperatura nie do osiągnięcia na Filipinach, a tutaj po prostu to jest dzień normalny. Ja wiem, pisaliście też w komentarzach, że to akurat tak ten maj w tym roku wypadł. No my nie mieliśmy innej opcji, żeby to lecieć w innym terminie, w późniejszym, w wakacje polskie, bo po prostu Emilia akurat ma teraz przerwę od szkoły, od przedszkola, więc to był tylko i wyłącznie ten okres, kiedy możemy lecieć. Część z Was pewnie zapyta, czego sobie życzę na te 40. urodziny i co chciałbym, żeby się zmieniło. I powiem Wam szczerze, że nie chcę, żeby się nic zmieniało. Chcę, żeby było tak, jak jest, bo naprawdę jest bardzo fajnie. Żyjemy w fajnym kraju, na Filipinach, latamy co roku do Polski, jesteśmy zdrowi, jesteśmy szczęśliwi.
Wszystkiego mamy pod dostatkiem, tak jak powinno to być w każdej rodzinie i naprawdę żyje nam się cudownie. Więc jeżeli chodzi o tego typu rzeczy i co najważniejsze, też zdrowi jesteśmy. Więc pomimo tych wszystkich rzeczy naprawdę nie mam co sobie nowego życzyć. Życzę sobie tylko i wyłącznie jako mój taki projekt personalny i zresztą naszej rodziny, żeby nasz kanał na YouTubie osiągnął 100 tysięcy subskrypcji. I dzięki Wam i dzięki Waszym komentarzom tak się może stać. I może, podejrzewam, że może nawet w tym roku. Co prawda to by było bardzo szybko, ale to jest mój taki wewnętrzny cel, żeby osiągnąć te 100 tysięcy subskrypcji, bo wtedy będę wiedział, że zrobiłem coś dobrze, że filmy się podobały, że kanał się rozwijał systematycznie. Pomimo tego, że nagrywamy no praktycznie systematycznie filmy od 5 chyba lat, tak to będzie, a może już w tym roku to już będzie 6. rok, to jak widzicie, ten kanał systematycznie rósł i nam się to po prostu podobało. Niczego nie robiliśmy na siłę, zawsze nagrywaliśmy, kiedy mieliśmy wolny czas. I ja też powtarzam, to nie jest nasze główne źródło utrzymania, to jest jakaś dodatkowa oczywiście dla nas wypłata taka miesięczna, ale poza tym i tak normalnie z Christine pracujemy. No Christine troszeczkę oczywiście mniej pracuje, ja pracuję na cały etat, więc ten projekt, to nasze hobby, ten kanał, który oglądacie, to jest taki po prostu nasz taki projekt właśnie, który chcemy, żeby się rozwijał. I dzięki tym 100 tysiącom subskrypcji wejdziemy na jakiś tam kolejny poziom, który będzie oznaczał dla nas takie osiągnięcie jakiegoś tam wielkiego celu. I mam nadzieję, że to się uda spełnić. Tego sobie tylko i wyłącznie życzę w tym momencie. Ja wiem, że chcielibyście zobaczyć Christine i Emilię częściej na filmikach i to na pewno się uda zrobić, tylko dajcie nam troszeczkę czasu, albo inaczej, poproście, żeby ta pogoda się zmieniła, bo <laughs> dziewczyny większość czasu niestety spędzają w domu. No i to spędzają na różnego rodzaju rzeczach. Emilia oczywiście gra w różne gry. Z Emilią jeszcze nie ma takiego dużego problemu, ponieważ ona chce wychodzić na zewnątrz i dobrze się bawi. I tak naprawdę chodzimy do parku, chodzimy na rower, żeby sobie pojeździła. Zresztą ten, który widzieliście, ma już swój nowy rowerek i chce po prostu jeździć praktycznie codziennie. Tylko że to po prostu temperatura dla nas jest to totalnie absurdalna. No, wyobraźcie sobie, że Christine chyba nigdy w życiu nie odczuwała tak niskiej temperatury jak na przykład 14 czy 10 stopni powyżej zera. Na Filipinach temperatura, która u nas jest najniższa, jaką pamiętam, była w nocy i to był wieczny dzień, zaraz po deszczu, to było bodajże 26 stopni. Oczywiście w innych rejonach Filipin może być coś tam powiedzmy jeszcze niżej, ale 26 stopni to jest taka temperatura najniższa, ale przeważnie w ciągu dnia to jest w granicach 30-32 stopni i to jest normalne. Żeby to zobrazować, wytłumaczę Wam, jak to na przykład u nas wygląda. U nas w sypialni, no i takim jakby living roomie połączonym ze sobą, takim małym, to Klimatyzacja działa cały czas i klimatyzacja jest ustawiona na 27 albo 26 stopni, w zależności od tego, jak jest po prostu na zewnątrz, jak po prostu się czujemy. Więc to jest temperatura, która jest najniższa u nas w pokoju. I taka temperatura nam wystarcza i taka temperatura jest naprawdę bardzo fajna, bo nie jest za zimno dla Christine, a dla mnie też znowu nie jest za gorąco. Więc jeżeli my przyjeżdżamy do Polski i jest nagle 14 stopni, a na przykład w domu, który no, ogrzewanie się włącza od czasu do czasu, jest 20 stopni czy 19 stopni, no teraz już jest troszeczkę więcej, no bo dzięki mojemu tacie zaczęliśmy z powrotem, można powiedzieć, palić, ogrzewać ten dom, no to temperatura jest 22, 23 stopnie, to była najwyższa temperatura wczoraj wieczorem, no to już jesteśmy w stanie jakoś funkcjonować. Przez tą temperaturę niską nawet dzisiaj specjalnie zrobiłem kolejne zamówienie, znaczy no kolejne, zrobiłem kolejny zakup, mam nadzieję, że to przyjdzie już na dniach, w poniedziałek czy we wtorek, ale kupiłem specjalnie jakiś taki parasol gazowy do ogrzewania ogródków, do ogrzewania takich altan i innych rzeczy. No bo jeżeli chcemy sobie nawet na zewnątrz posiedzieć, to wyobraźcie sobie, że wszystkim jest zimno. No czy już pomijam, że oczywiście nawet Polakom i osobom, które do nas przychodzą, też będzie zimno, jeżeli byśmy siedzieli tam powiedzmy koło godzin 19 czy 20, ale na przykład Christine to w ogóle w ciągu dnia będzie zimno. No wszyscy by siedzieli w bluzach, kurtkach i tak dalej. Ten problem zawsze występował, jak byliśmy tutaj na wakacjach, ale w tym roku jest wyjątkowo problematyczny, dlatego musimy to jakoś rozwiązać i musieliśmy coś takiego zamówić. I pewnie wam pokażę, jak przyjdzie i zobaczę w ogóle, jak to się będzie sprawdzało. Dajcie mi moment, ja muszę iść tylko do sklepu kupić makaron, ponieważ będzie dzisiaj taki rosołek, polski rosołek. No jak jest rosołek, to oczywiście będzie zupa pomidorowa, którą Emilia po prostu uwielbia i już oczywiście pół garka tak naprawdę zupy pomidorowej zjadła i nawet prosiła o dokładki, no bo babci zupa pomidorowa jest najlepsza, więc czekamy na to. No, oczywiście, musiało się rozpadać. Teraz już nawet deszcz kropi. Nie dość, że jest bardzo zimno, to jeszcze deszcz kropi. Ale podsumowując ten filmik, chciałem wam odpowiedzieć na kilka takich bardzo ważnych pytań, które pytania się powtarzały ostatnio przed naszym wylotem do Polski odnośnie właśnie naszego pobytu w Polsce. Co będziemy robić w tym roku i czy tam będziemy się widzieć z kimś, czy tak dalej. No gdzie będziemy po prostu podróżować. Więc może zacznijmy od początku. Pierwsze pytanie, które najczęściej się powtarzało, czy w tym roku planujecie spotkanie z subskrybentami? Czy będziecie podróżować po Polsce? No czy będą jakieś takie planowane spotkania, gdzie będziemy opowiadać na temat Filipin? I na ten moment muszę wam powiedzieć, że raczej nie. Ten rok jest dla nas specjalny, ponieważ tutaj w tym roku chcemy spędzić więcej czasu z rodziną i tutaj w naszych, można powiedzieć, Krzeszowicach, no i też w okolicach Krakowa. I raczej nie planujemy na 90% żadnych takich dalszych wyjazdów poza te rejony. Możliwe, że się okaże, że będą jakieś spotkania, ale to będę na bieżąco informował. Jeżeli nasza sytuacja rodzinna i tutaj wszystko się poukłada w kupę, to wtedy coś będzie zorganizowane.
Parę osób już do mnie pisało, wiem, że chcą takie spotkania zorganizować, ale pamiętajcie, że ja w tym roku, będąc w Polsce, będę cały czas pracował. W zasadzie nie biorę urlopu, przynajmniej na razie w ogóle nie biorę urlopu, więc codziennie ja w nocy tak naprawdę zasiadam do komputera i kończę swoją pracę o 7 rano. No i właśnie kolejne pytanie też było, jak to jest możliwe, że ty lecisz do Polski na półtorej miesiąca i nagle i pracujesz, a przecież nie możesz wziąć tyle urlopu bezpłatnego czy tam płatnego, że pewnie ściemniasz odnośnie tego, że ty tak naprawdę nie pracujesz. <laughs> No nie, słuchajcie, tak, ja pracuję cały czas, tylko mam taką sytuację i zresztą też dlatego mieliśmy tak bilety zorganizowane, żeby lecieć w weekend, żebym jak najmniej tego urlopu, tych dni wolnych od pracy mógł wziąć przylatując do Polski. I nasz wylot zresztą też jest tak zorganizowany, że praktycznie w weekend chyba lecimy na Filipiny wracając, więc ja pomimo tego, że jestem na wakacjach i to mówimy, że jesteśmy na wakacjach, to cały czas będę pracował, czyli 5 dni w tygodniu będę normalnie pracował po 8 godzin dziennie na cały etat. Więc tutaj się nic nie zmienia. Ja po prostu pracuję, tylko że pracuję w godzinach nocnych, bo to jest dla firmy zagranicznej, więc na Filipinach to jest, że pracuję do południa, a tutaj, że pracuję dosłownie w środku nocy. No ale tak sobie wybrałem, zadowolony z tego jestem i naprawdę w zeszłym roku też tak było, przez większość czasu podoba nam się, jest okej. Kolejne pytanie dotyczyło tego, dlaczego akurat w maju lecicie, jak będziecie wiedzieć, powinniście wiedzieć, że będzie zimno, powinniście lecieć w wakacje albo w jakimś innym terminie. No tak, moglibyśmy lecieć w wakacje, ale wtedy Emilia by tak naprawdę straciła okres swojego przedszkola. W zeszłym roku była troszeczkę inna sytuacja, ponieważ w zeszłym roku inaczej wypadały wakacje na Filipinach. Ja wiem, to też dziwnie tak naprawdę brzmi, ale w zeszłym roku to po prostu było inaczej zorganizowane. W zeszłym roku też Emilia nie była tak jakby oficjalnie w przedszkolu, tylko była tak jakby na pół semestru. Dopiero w tym roku, po naszych wakacjach w Polsce, tak naprawdę rozpoczęła oficjalnie pierwszy level, czyli pierwszy poziom przedszkola w Silliman University. I w tym roku właśnie na maj i czerwiec wypadają tam wakacje. W przyszłym roku najprawdopodobniej też tak będą wakacje wypadać. Oni to tłumaczą to tym, że maj i czerwiec teoretycznie powinny być najbardziej gorące miesiące na Filipinach, dlatego oni nie chcą, żeby dzieci chodziły wtedy na przykład do szkoły, no że po prostu będzie zbyt gorąco, bo oczywiście Emilia jest w klasie klimatyzowanej, gdzie jest klimatyzacja, gdzie oni mają tam, no wiecie, zadaszony na przykład plac zabaw, no albo i tak większość czasu siedzą w sali i im się to podoba. Natomiast jest dużo szkół na Filipinach, które po prostu tego komfortu nie mają i dzieci normalnie siedzą w zwykłych klasach bez klimatyzacji, tylko i wyłącznie z otwartymi oknami. Dlatego takie szkoły No, mają ten problem właśnie z tą temperaturą i oni chcą zapobiec temu, żeby było po prostu zbyt gorąco w tym okresie i tak wybrali. Tak podobno ileś tam lat temu było właśnie, że maj i czerwiec były okresami, były dwoma miesiącami wakacyjnymi, no i wrócili teraz po chyba 4 latach do tego samego stylu i teraz są po prostu wakacje. I w przyszłym roku będzie pewnie tak samo i też będziemy musieli przylecieć maj i czerwiec. Jeżeli przylecimy oczywiście w przyszłym roku, no wszystko się sprowadza do tego, że pewnie tak. Pytanie, które co roku tak samo powraca, ale wiem, że jest dużo nowych subskrybentów i sobie nie zdaję z tego sprawy. To jest pytanie, dlaczego Christine nie zrobisz zielonej karty i wtedy będzie mogła na stałe zostać w Polsce, nie będziecie musieli załatwiać tej głupiej wizy co roku, czy to co rok, pół roku, czy w ogóle nie będziecie musieli tego załatwiać, tylko będzie mogła latać do Polski jak tylko i wyłącznie będzie chciała. No i tak, i chciałbym taką zieloną kartę załatwić, czy tą kartę tymczasowego pobytu, czy też stałego pobytu. Bez znaczenia jaki pobyt by to był, to wtedy by to rozwiązało wiele naszych problemów, ale nie możemy. Nie dlatego, że Christine jest Filipinką, nie dlatego, że jest moją żoną, tylko po prostu z prostego powodu. Żeby otrzymać kartę tymczasowego pobytu, trzeba tymczasowo albo stale przebywać w Polsce. My tego nie robimy. My jesteśmy tylko i wyłącznie na 2-3 miesiące maksymalnie byliśmy w Europie i to jest dalej zbyt krótki okres, żeby po prostu aplikować. Może nie to, żeby aplikować, ale żeby otrzymać taką kartę i żeby to było wszystko legalne i zgodne z prawem. Pamiętajcie, my też prowadzimy kanał na YouTubie i dużo osób oczywiście lubi nasze filmiki i docenia nasze filmiki, ale jest też grupka osób, która po prostu obojętnie czego byśmy nie zrobili, to i tak będą negatywnie do tego podchodzić. I tego typu osoby, gdybyśmy my coś zrobili nielegalnie, na przykład Christine by dostała zieloną kartę, to pewnie by to od razu zgłosili do jakiegoś urzędu, nawet nie wiem jakiego, ale na pewno by znaleźli sposób, żeby nam to po prostu uniemożliwić i tylko i wyłącznie mielibyśmy większe problemy z tego. Dlatego legalnie nie da się czegoś takiego zrobić, żeby ona otrzymała tą kartę. Bo nawet jeżeli to była karta tymczasowa, no to musielibyśmy tutaj zostać przynajmniej chyba bodajże 6 miesięcy, żeby taką kartę otrzymała. I później, żeby w ogóle utrzymać tą kartę jakby rezydenta Polski, czy no, stałego pobytu, to musielibyśmy spędzać tak samo minimum 6 miesięcy w Polsce i jakiś tam czas na Filipinach. A na ten moment po prostu nie ma dla nas takiej możliwości, więc jedyna opcja, jaką możemy w tym momencie załatwić, to jest wiza co roku zresztą. I teraz, jak pewnie zwróciliście uwagę, Christine dostała wizę na rok czasu już wielokrotnego wjazdu do Unii Europejskiej. Jeżeli w przyszłym roku taką samą wizę dostanie, no to już będzie w ogóle super, to wtedy już wiemy, że mamy zawsze roczną. No i to się też wiąże z kolejnym pytaniem, bo też parę osób pytało, bo ja w kilku filmikach wspominałem o tym. O Jezu, ale zimno. No, kilka osób wspominało o tym, że możliwe, że w grudniu w ogóle przylecimy jeszcze raz w tym roku, jeżeli wszystko też się ułoży po naszej myśli, a jest też kilka takich innych kwestii, o których na razie nie mogę mówić, ale jak tam sprawy się powyjaśnią, to pewnie wtedy powiem.
Uff, czemu ja nie wziąłem rękawiczek? Kilka osób też pytało, dlaczego Krystyna jeszcze nie ma polskiego paszportu i dlaczego jej tego paszportu nie załatwię. No więc chyba odpowiedziałem już wcześniej na to pytanie, że tak naprawdę pierwsze jest tymczasowy pobyt w Polsce, taka karta, później jest stały pobyt w Polsce, a dopiero później po iluś tam latach można aplikować o polskie obywatelstwo i to trzeba zdać chyba egzamin z historii, z języka polskiego, ale poprawcie mnie, jeżeli tak jest. Oczywiście ona by musiała tutaj na stałe mieszkać, a to tak samo jest po prostu niemożliwe. Dużo osób też pisało o tym, że Rafał, już się nie możemy doczekać waszych polskich przygód, filmików z Polski, pokazywania tego, jak to Polska pięknie wygląda, jak zawsze to zresztą pokazywałeś. I tak, słuchajcie, będą takie filmiki, ale dajcie nam trochę czasu, żeby po prostu się troszkę cieplej zrobiło, bo jak sami widzicie, nawet dla Polaków jest obecnie bardzo zimno i mało kto tak naprawdę wychodzi z domu, a dla nas to jest po prostu pogoda ekstremalna, o której już też mówiłem wielokrotnie. Planujemy też kilka jakichś takich wycieczek tutaj, powiedzmy w okolicy. Na pewno chcę dziewczynom pokazać jakieś nowe rzeczy, których jeszcze nie widzieli. Wszystko to zależy tak naprawdę od pogody. Jeżeli będzie ładna pogoda, no to będziemy gdzieś jeździć nawet w tygodniu, no bo w tygodniu też mogę w ciągu dnia jechać, pracuję tylko i wyłącznie w nocy, więc kilka godzin pośpię sobie rano i później sobie gdzieś pojedziemy. Tylko wszystko, tak jak mówię, zależy od tej pogody, która jest po prostu wspaniała. Jak zawsze Polska, wspaniała pogoda. No. W tym roku zaskoczyła nie drogowców, ale nas. No i teraz to już się rozpadało naprawdę bardzo mocno. Stoję specjalnie pod drzewami, żeby kamera się nie przemoczyła. Zresztą wszędzie widać wodę pewnie na mojej kurtce. Słuchajcie, będę kończył już ten odcinek. Ja jeszcze muszę zrobić zakupy, bo paru znajomych dzisiaj wieczorem przychodzi i będziemy oczywiście może grillować w jakimś tam mniejszym gronie, ale na pewno nie z dziećmi i nie ze wszystkimi, no bo wiecie, jest za zimno. Ale jeszcze raz chciałbym wam podziękować za to, że jesteście z nami, że wam się podobają te filmiki, że dostajemy naprawdę coraz częściej od was tak pozytywne wiadomości i jak ja wiem, słuchajcie, jest dużo komentarzy, na które jeszcze nie odpisywałem, ale obiecałem, że na nie wszystkie odpiszę i na pewno podziękuję wam za to. Tylko dajcie mi też troszeczkę czasu. To jest nasz pierwszy tydzień w Polsce, dużo się dzieje, bo po pierwsze przylot, jetlag, czyli zmiana czasowa, gdzie też odsypialiśmy w różnych godzinach dziwnych. Ja dodatkowo pracuję, dodatkowo były <laughs> moje urodziny, no w zasadzie to dalej są i pewnie jeszcze będą trwały przez cały tydzień, bo wiecie, rodzina się w różnych momentach po prostu zwozi, każdy chce nas odwiedzić, każdy chce nas zobaczyć po roku czasu, więc to wszystko po prostu się nasila, nasila, nasila. Jeszcze dodatkowo szło tak, że jeden dzień poświęciliśmy w ogóle na zrobienie zakupów, bo nawet nie mieliśmy ubrań w ogóle żadnych, takich ciepłych. Pewnie jeszcze będziemy coś tam kupować, ale naprawdę wszystko to idzie w dobrym, dobrym kierunku. Ojej, jak pada. Dobra, dziękuję wam bardzo. Jesteśmy w kontakcie. Widzimy się za kilka dni w kolejnym odcinku. I tutaj macie dwa filmiki dla tych, którzy jeszcze ich nie widzieli. Polecam bardzo. Pozdrawiam serdecznie. Pa.